Dzień dobry, witajcie w nowym vlogu. Zawsze jak was widzę, to mi się chce śmiać. No to jest po prostu niebywałe, jak wy na mnie działacie. <laughs> Tak na serio. Wróciłam właśnie ze spaceru z psem i byłam tak wspaniała, że kupiłam bułki dla całej rodziny. Oni jeszcze śpią, więc jak wstaną, to będzie niespodzianka. A ja zaczynam dzisiaj dzień od zadbania o swoje zdrowie, czyli nakładam błyszczyk. Nie. Czyli jadę. Co to jest? Taki mini śnieg, ale nie pada śnieg. Mm. It's always complicated. Czyli jadę na kontrolę mojego zgryzu. Zobaczymy, czy wystarczająco długo nosiłam aparat, czy jest progres. Znaczy nie aparat, tylko deprogramator. Więc jedziemy!
Przyszłam się umyć tutaj do łazienki. Słuchajcie, bo mam troszeczkę yy, tej pasty takiej po robieniu odlewów. Miałam pobrane odlewy już do aparatu i bardzo mi się przykro zrobiło. Zaraz wam powiem dlaczego. Bardzo. To była bardzo emocjonująca wizyta dla mnie. Pora pożegnać się z moim deprogramatorem. I to jest właśnie ta smutna wiadomość, kochani, kiedy już nauczyłam się mówić wyraźnie z deprogramatorem, kiedy już przestały do mnie napływać hejty i komentarze, że seplenię, to pani doktor powiedziała, że to koniec. Mój zgryz już jest w takim stanie, że nie muszę go nosić.
Trochę żem się zmęczyła. Ale wiecie co? Tyle ludzi, co teraz chodzi na siłkę w styczniu. To jest jakiś obłęd. Obłęd. Eee, tymczasem czuję się mega dziwnie z tym, że nie będę nosić już deprogramatora. I doktor Ola wyjątkowo dała mi go na pamiątkę, bo ogólnie nie daję go pacjentom z obawy o to, że będą dalej nosić. Kiedy już wszystko jest naprawione, to można coś zepsuć. <laughs> Wiadomo. Ale doktor mi zaufała, wie, że jestem odpowiedzialna. Także może jakieś pożegnanie dzisiaj jeszcze zrobimy. No nic, trzeba żyć dalej. Zmiany, zmiany. Niedługo będę się przyzwyczaić do kolejnej rzeczy, jaką jest aparat. Nie wzięłam pudru, miałam taki lekki makijaż na siłce. Mm, nie mogę sobie go poprawić, tu gdzieś mi się star, ale lecę na jedno spotkanko. Takie szybkie.
Mam nadzieję, że szybko pójdzie i potem cisnę do domku. Błyszczyk. To jest mój, moja zajawka ostatnią. Zwykły, wyciskany. To jest akurat Victoria's Secret Mint Twist. Tak. Taki zwyklaczek. Dobra, gdzie jest mój telefon? Wyjmę go sobie tutaj, zobaczymy, którędy jechać, żeby nie było korka. Mm, jadę. <laughs> Kobieta zamuła. U nas jest dzisiaj dziesięć stopni! Po prostu wiosna przyszła. I chciałam wam pokazać to body z Levisa, jak ono ładnie wygląda z tyłu, te plecy. No nie no, obłęd. Jest taki bawełniany, przyjemny, ładny dekolt z przodu. Kupiłam coś bardzo mi niezbędnego i co tu się stało? Oliwka, co tu się stało? Na schodach? Czy wy zjeżdżałyście po schodach? <laughs> Na dywanie? <laughs> Tu jest dywan i śpiwór. Boże, jaka kreatywność. Też taka byłam w dzieciństwie. Więc gdyby ktoś narzekał, że współczesna młodzież to tylko telefony, to nie, to moje dziecko nie jest współczesna młodzież. I ten, co chciałam powiedzieć? A, że zamówiłam coś, czego mega potrzebuję dzisiaj i to miało być w paczkomacie. I oczywiście weszłam do domu, wyładowałam zakupy, bo parę rzeczy kupiłam po drodze spożywczych. I co? I w tym momencie S M S, że twoja paczka czeka. Ale w sumie paczkomat mam dość blisko, więc najwyżej potem się, nie wiem, czy kogoś wyślę z psem, czy, czy sama się przejdę, czy przejadę, zobaczymy. Ale pogoda nie jest samochodowa, zdecydowanie. Boże, jak dzisiaj jest pięknie i ciepło, po prostu mam taki przypływ energii. Tutaj czeka mój komputer i właśnie na antresoli sobie usiądę z pracą. Mimo że jest czternasta, to ja nie jem teraz obiadu ani lunchu, tylko zjem kawałeczek mm, szarlotki, którą wczoraj zrobiłam. Bardzo łatwy przepis dla osób, które rzadko pieką, tak jak ja. Ale on jest na mniejszą blachę, więc wyszedł mi taki dość płaski. I tu Oliwka mi położyła kawałek czekolady ekologicznej. Przepis na ciasto Wam zostawię na dole. Ja użyłam mąki eko, pszennej i czego jeszcze? Jabłka miałam od mamy, takie w słoiku gotowe. Bardzo mało tutaj jest cukru, ono jest tak delikatnie słodkie, naprawdę ekstra. Właśnie tak do kawy czy coś. No i tak, zobaczcie, tutaj tukan, tukan i palmy. Już jestem jedną nogą w lecie, ale jedną jeszcze we vlogmasach i zimie. A to jestem ja i teraz siadam i będę montować film.
Trzy, szybko, cztery. To nowy Roller coaster.
Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma i się z tego korzysta. Co za typiary. Jaki ładny cień.
Jaki dzień.
Luisek.
Jak jakiś e, ten, e, jak jamnik.
Luisek, jesteś jamnikiem?
Jaka kiełbasa!
Kiełbasko! Przyszło dzisiaj do mnie coś, na co czekałam, ale bardzo krótko. Myślałam, że to przyjdzie dużo później. Jest to rzecz, która zakończy wszystkie konflikty w moim domu, wypominania, wiercenie dziur w brzuchu i tak dalej. Już wam mówię, o co chodzi. Jak widać, nie wszyscy są zainteresowani. Mamy tutaj lustro do makijażu z podświetleniem L E D, bardzo stylowe, z taką miedzianą nóżką. I ono jest ze strony easehold. Oni do mnie napisali jakiś czas temu, że chcieliby mi wysłać właśnie takie lustro, mogłam sobie wybrać. I mój wybór padł na takie okrągłe. Zostawię wam link do tej strony na dole. U nich są również, o, excuse-moi, u nich są również takie lustra większe, takie rozkładane jakby, ale mi się zamarzyło takie. Jejku, jak to jest wszystko zabezpieczone. Dobra, trzeba to złożyć. Złożenie tego lusterka zajęło mi dosłownie minutę, więc równie łatwo będzie, yy, można je rozmontować i ono się tutaj zapala na dotyk. Można zobaczyć, jaki piękny luisek. I tak, yy, przesyłka do mnie przyszła z Niemiec, więc dostałam ją dosłownie w ciągu trzech dni roboczych czy czterech. Także naprawdę mega szybko. <laughs> Luisek, zobacz, jak jesteś piękny. I w zestawie mamy kabel U S B, żeby móc je naładować. I takie doczepiane dodatkowe lustro z powiększeniem na magnes, więc ekstra sprawa. No i szmatkę do przecierania. Nie no, wygląda to rewelacyjnie. Gdybym dostała takie lustro, w ogóle jest takie ciężkie, porządne. Gdybym ja dostała na przykład na święta, to bym się mega cieszyła. I teraz Wam wytłumaczę, o co chodzi z tym wielkim konfliktem i czemu nie będzie afery. Nie brałam udziału w projektowaniu świateł w naszym domu, przynajmniej nie w tej jego części. I tak, światła, które tutaj mamy, są fajne, takie do czytania, piękne lampeczki, wszystko fajnie. Ale jak ja sobie siedzę tutaj w kąciku, przy toaletce i robię poranny makijaż, to nie widzę prawie nic. Doprawdy mam obok okno, ale <laughs> bardzo często rano jest po prostu ciemno. E, nawet w ciągu dnia bywają takie dni, że ja kompletnie nic nie widzę. Także przetestujmy to lustro i zobaczmy, jak ono działa. Tutaj mamy jeszcze jedno doprawdy ukryte światło w sypialni, ale ono nie pomaga mi w makijażu. Okej. Taki trochę dziwny kadr. I teraz zobaczcie. Dać chłopcu zabawkę. Ledy. Tak, czasami nasz pokój wygląda tak. Czasami wygląda tak. Masakra, nienawidzę tego zielonego. I czasami wygląda tak. I jakiego koloru bym nie włączyła, to niebieski jeszcze podświetla mojego pryszczyka. Ale mój kącik do makijażu jest taki biedny i ciemny. A to jestem ja, ta biedulka, o której nikt nie pomyślał. Nikt o mnie nie pomyślał, więc sama musiałam się sobą zaopiekować, bo wiercę dziurę w brzuchu o to, żeby tu mi wywiercić jakąś dziurę, jakiś kabel doprowadzić. No i oczywiście nie ma kabla, ale mamy lepsze rozwiązanie. Mamy do mojego ciemnego kąta. I teraz postawię sobie tu lusterko. Ono się wygina we wszystkie strony świata. <laughs> Wow, jaka ładna pani! Jak jest buzia doświetlona, to jest po prostu idealnie. Nie ma pryszczy, nie ma zmarszczek. Nie no, sztos. I teraz zobaczcie, jaka twarz. Nie ma światełka i jak się rano maluje. I wy się potem dziwicie, że mam wiecznie krzywe kreski albo nierozblendowane cienie. Teraz już nie będzie takiej opcji. Teraz wszystko będzie idealne. <laughs> Ale się jaram! No, piękne jest to lustro, no i przede wszystkim funkcjonalne. I mogę je zabrać do studia, do innego pomieszczenia, bo jest niewielkie, ale jednocześnie cała twarz tutaj się mieści. O, no i właśnie jest to takie lusterko przybliżające, którego nie będę używać. Ja. Zachwycona pani jest. Luisek, dokąd lecisz? Pewnie mu się śni, że jest super bohaterem. Jaseny toperek. Godzina szesnasta i w miarę jasno na dworze. Po prostu cudowny. Szybki obiad, ale pożywny. Szybki to nie znaczy, że niezdrowy, przynajmniej nie zawsze. I mamy tutaj tak, sałaty, oliwki pokrojone, pomidory, feta, cebula, awokado i ogórek. I na boku wyjęłam paprykę i łosoś wędzony. To jest taki, wiecie, wielki płat łososia uwędzony. Kupiłam go w Makro. No i tortilla wraps. Ta firma Amazing robi naprawdę ekstra te wrapy do tortilli i też mm, te takie, wiecie, chrupiące. No wy na pewno wiecie, o co chodzi. Także ja to wszystko mieszam. A, a tu jeszcze mam sosik. Tu jest jogurt bez laktozy, trochę majonezu, keczupu, sól, yy, zioła włoskie i czosnek. Także składamy zaraz, ale najpierw muszę to podgrzać.
Kochani, kupiłam sobie nową furę. Zapraszam Was na oprowadzanie. Tutaj mamy kabinę kierowcy, a tu jedzie rodzina i zakupy. <laughs> Słuchajcie, mamy mały spontan i podjechaliśmy do outletu po jedną rzecz, a fura będzie tu stała. Fajne na jacze czy nie?
Co? Nie czujesz do końca.
Moje lusterko by mi się tutaj przydało, bo siedzę na podłodze i oświetlam się. Czym się oświetlam? Latarką, chciałam powiedzieć żarówką, nie. Latarką z telefonu. I gdyby ktoś mnie zapytał, gdyby przyszedł tu Freud i powiedziałby, zrobię ci psychoanalizę i zadałby mi pytanie, dlaczego usiadłaś na podłodze po powrocie do domu, to nie wiem. Więc jeżeli ktoś z Was zna symbolikę takich zachowań, jest w stanie powiedzieć, dlaczego po wejściu do domu po prostu zapragnęłam usiąść na podłodze, to możecie pisać na dole. <laughs> Luisek, a ty wiesz dlaczego? Ja wiem chyba dlaczego, bo chciałam razem z Luisem otworzyć paczkę. Już tutaj żeśmy zajrzeli, bo tutaj są rzeczy dla niego, między innymi pas, bo mu się zepsuł pas do jazdy samochodem. Ja to na Allegro zamawiam. Szukałam kiedyś w Zokarina i tych innych marketach zoologicznych i nigdzie nie było. Taki, wiecie, kawałek pasa tutaj wpinamy, tutaj przyczepiamy do mm, obroży <laughs> albo do szelek. Luisek, tak? No i piesek podróżuje bezpiecznie, więc kupiłam za pamięci dwa, żeby włożyć do samochodów, żeby się nic nie zgubiło nigdy. Tak, chodź. Żebyś był bezpieczny, Luisku, żebyś podróżował jak pan. Ale wiesz co, Luisek, ty musisz umyć zęby. Pilnie. W trybie A S A P. To jest taka rada przyjacielska. To nie jest wrzuta, po prostu wiesz, Luis, będzie ci się lepiej żyło. To taki typ porady. Więc ja może już wstanę ogólnie. Bąbelek. Idę przeprać kurtki. Muszę wrzucić do prania. Akurat mam trzy różne jasne kurtki do przeprania. Co, Luisek? Czemu mnie tak obwąchujesz? I dzisiaj wieczorem coś sobie odpalę na Netflixie. Trochę już się wkręcam w Black Mirror. I oczywiście wczoraj, jak wam opowiadałam o serialach, to nie powiedziałam o dwóch mega ważnych. Nie wiem, czemu one mi się nie pojawiły na szczycie tej listy na Netflixie. Obejrzę jeszcze raz. Mm, ale to są takie seriale jak Mindhunter, i chociaż wydaje mi się, że o nim wam już opowiadałam. Świetny, fantastyczny i tutaj właśnie mamy do Freuda trochę nawiązań, szczególnie w pierwszych odcinkach. To jest serial, którego akcja toczy się w latach sześćdziesiątych chyba, z tego co pamiętam. No i mamy dwóch policjantów, jeden z nich szczególnie jakby no ma taką ambicję żeby poznawać takie przekroje psychologiczne seryjnych morderców. No i ten serial jest oparty między innymi o wywiady z tymi y, mordercami. Bardzo pasjonująca jest to przeprawa i przez ludzkie umysły, mm, i przez y, prawo, które dzięki takim ludziom się zmieniało. Takim, wiecie, ambitnym, którzy cisnęli i w ogóle... Mm, naprawdę świetny, bardzo wkręca. Tam na przykład to jest taki serial, w którym są mega długie dialogi i przerwy między zdaniami są takie, wiecie, dość długie, wymowne i po prostu widz siedzi tak. Nie ma czegoś takiego, że przewijasz się, nudzisz, absolutnie. Naprawdę świetne dialogi, bardzo mądry, bardzo daje, znaczy mądry, nie wiem, czy to jest dobre słowo, ale zdecydowanie pozwala sobie pewne rzeczy przeanalizować, przemyśleć. O, to tak, jeżeli Was kręcą takie tematy, no to na pewno Wam się spodoba. I drugi serial, który tak naprawdę oglądałam niedawno na świeżo, Unbelievable. I to jedna z Was mi w komentarzu właśnie przypomniała, że ja go obejrzałam. I tutaj mamy historię serii gwałtów, niestety, na kobietach samotnych. I dwóch policjantów, którzy łączą swoje siły, żeby znaleźć tego człowieka, który nie zostawia w miejscu zbrodni żadnych śladów. Bardzo ciężko się ogląda ten serial, szczególnie na początku, jak poznaje się historię tych kobiet i widzi się ich przerażenie, to jak ich życie się zmienia po tym strasznym wydarzeniu, no bo gościu przebrany cały na czarno w masce po prostu wbija przez okno do śpiącej kobiety i przez kilka godzin po prostu ona przeżywa koszmar. Ale serial tak, jest to taki serial, który również pewne rzeczy wartościuje i yy, pokazuje, czy jest sprawiedliwość, czy nie. Nie mogę tego powiedzieć, będzie spoiler. Ale bardzo jest wstrząsający. Yy, dla mnie jako kobiety też. Naprawdę ciężki, ciężkie klimaty, ale uważam, że warto obejrzeć. I no, ja nie mogłam się doczekać kolejnych odcinków. Więc kochani, widzimy się, nie wiem czy już jutro, ale na pewno już niedługo w kolejnym filmie i dzięki, że oglądaliście. No i co, wszystkiego dobrego. Pa!